Elo. Elo, elo, elo. I widzowie. <laughs> Jestem na dworzu. Nagrywam odcinek na dworzu. Jestem głupi. Jestem głupi. Nagrywam odcinek na dworzu. O, o kurde, co ja robię? Zagapiłem się. <laughs> Baziczek, graj. Gul, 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 gul. Gul. I zapitamy po wygraną. O ty! Podskakuj do ostrego bazika. Bo ci w majtki nasika. <laughs> A ja ci ich nie odkupię. <laughs> Coś ci nie pykło, bratku. <laughs> No dawaj, jak taki sigmolud z ciebie. Sigmoludek krasno. Jo, ale nie! Ale idealny ulcik wsiadł. Kurde. Piperka. Piperka. Piperka nie wyjdzie stąd żywa. I możesz już to wiedzieć, bo w sumie to nie musiałaś, bo to już się stało. <laughs> Dobra, kolejny na glebie. Buzz. Buzz, buzz. O kurde. Ale żem zrobił to piak. No i subskrybujcie, subskrybujcie Fipi Fifi. Polecam. Tego małego dziadzia. Dziadzia mój dziadzia, dziadzia mój dziadzia, dziadzia mój dziadzia. Nie, nie, proszę, proszę, proszę. Ja. Ja. Nie. Dobra, nara. Nara, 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 betoniara, a.